Choć w papierach lat przybyło, to wciąż darzą się nieustającą miłością i szacunkiem. Są ze sobą od ponad pół wieku. Okrągłą rocznicę pożycia małżeńskiego, czyli złote gody, świętowało w Tuliszkowie dziewięć par. Był też jeden wyjątek, państwo Marianna i Zdzisław Cichoń, którzy sakramentalne tak powiedzieli sobie sześćdziesiąt jeden lat temu. Zgodnie z tradycją wszyscy jubilaci otrzymali honorowe medale. Odznaczenia w imieniu prezydenta R P wręczył burmistrz Tuliszkowa Grzegorz Ciesielski. Nie obyło się bez tradycyjnego sto lat, kwiatów i życzeń.
Staramy się, żeby zawsze to, te uroczystości się, uroczystości się odbywały. Czasami nawet było tak, że były dwa razy w roku. Warto przeżyć pięćdziesiąt lat czy więcej wspólnie z małżonkiem i to jest wydarzenie dość znaczące. Celebrujemy je i uważamy, że należy je właściwie pielęgnować, bo to jest wzór do zachowywania i postępowania się naszych przyszłych pokoleń.
Podobno najtrudniej jest przetrwać pierwsze pięćdziesiąt lat, później to już z górki. O tym, co zrobić, żeby doczekać tak wyjątkowego jubileuszu, mówią sami jubilaci.
Nie denerwować się.
Kilka razy powtarzam. Nie, ja powtarzałam kilka razy.
O,
Kłócić się i potem zgodnie z powrotem żyć.
tak.
O, a kłócić się też trzeba. Koniecznie, bo bez tego ani, ani nie ma życia.
Rozładować się trzeba, bo jak nie, to będzie niedobrze.
Choć od pierwszego spotkania, rzuconego nieśmiało spojrzenia czy wysłanego ukradkiem uśmiechu minęło pięćdziesiąt lat, to jubilaci doskonale pamiętają początki swojej znajomości.
Z zawodu byłam położną i odbierałam, powiedzmy, znajomej dzieciątko. A, a e, na chrzciny był poproszony małżonek, brat tej e, rodzącej. On mieszkał wtedy, jako, był jako student w Szczecinie. No, a ja jako ta, która pomogła w porodzie, byłam zaproszona, on jako chrzestny. I tak się poznaliśmy.
No od dziecka my się poznaliśmy.
My od maleństwa jesteśmy w Grzymiszewie, mieszkaliśmy i cały czas tak trwało.
Razem chodziliśmy do szkoły.
Ja ją bardzo lubiłem bić, byłem malutki, byłem tak, od razu mówię.
Bić. <laughs>
Lałem gdzie popadło.
No nie, chodziliśmy do szkoły razem, razem występowaliśmy, bo wtedy był, pani Stasińska była, to taki zespół tam u nas był, wszędzie żeśmy nas kojarzyła zawsze razem i do końca tak żeśmy potem się pobrali. Ale on pojechał, najpierw on wyjechał na trzy lata do wojska, do, bo był w marynarce, to go nie było wcale, no i tak ze dwa razy list napisał i z głowy. <laughs>
Tego dnia nie zabrakło także cennych wskazówek od jubilatów dla tych, którzy na ślubnym kobiercu zamierzają dopiero stanąć.
Ustępliwość, bo chłopy są bardzo uparte.
Cóż można do tego dodać? Muszą się kochać. Z tym, że no ta miłość taka naj, największa, że tak powiem, przemija z czasem, ale trzeba ją dalej kultywować. I to jest ta cała metoda, żeby to powodzenie w życiu nastąpiło. Wierzyć sobie, jednym słowem.
Na zakończenie dla wszystkich gości wystąpił zespół Jesień.